Cześć, Darek Napora, Dolce Dario na YouTubie i Fejsie. Dzisiaj z drogi będzie codzienny odcinek vloga, bo później nie będę miał po prostu na to czasu, żeby go nagrać. Jestem w drodze do Warszawy i wracam z EUDEC-u, czyli takiego zjazdu szkół demokratycznych, który się rokrocznie w Polsce, ale też w innych miejscach na świecie odbywa. No i chciałem kilka słów podsumowania od tego, z czym wyjeżdżam dla siebie i czym, mam nadzieję, udało mi się kilka osób podczas tego EUDEC-u wesprzeć. No, po pierwsze dla siebie wyjeżdżam z bardzo taką dużą radością, bo widzę, że ten nurt edukacji demokratycznej cały czas wzrasta, pączkuje, meandruje, ma swoje zakręty, natomiast bez wątpienia cały czas rośnie i to jest takie dla mnie bardzo pozytywne, bo ja mam pewność taką, że to jest, powtarzając raz jeszcze słowa Przemka Danowskiego, doskonałe rozwiązanie dla każdego dziecka, mimo że nie jest to doskonałe rozwiązanie dla każdego rodzica. Więc to jest taka rzecz, którą ja wyjeżdżam dla siebie i fakt, że te eudeki są coraz większym wydarzeniem, jest dla mnie bardzo, bardzo pozytywne i optymistyczne. Natomiast jeśli chodzi o to, co mam nadzieję, że udało mi się zostawić na EUDEC-u i z czym kilka osób wyjedzie z tej imprezy, to jest taka śmiała dosyć refleksja, którą miałem przyjemność podzielić się podczas jednego z paneli dyskusyjnych. Mianowicie, że jeśli myślimy o szkole demokratycznej jak o takim miejscu, które ma wspierać dziecko w jego naturalnym rozwoju i pozwalać mu na bycie sobą tu, gdzie jest, w takich warunkach, w jakich jest, czyli w większości szkół demokratycznych, które funkcjonują w Polsce, jednak w przestrzeni, która posługuje się do komunikacji językiem polskim, no to nauka języka obcego takim naturalnym zjawiskiem nie będzie. I I teraz to, co dla mnie w szkołach demokratycznych jest ogromną wartością, to pozwalanie dziecku na rozwijanie się w taki bardzo spektakularny, czasami powiedziałbym wręcz wybuchowy sposób. To znaczy, ja obserwując dzieciaki w szkołach demokratycznych widzę, że one jakby angażują się bez reszty w to, co je w danej chwili zainteresuje. Czyli jeśli mnie czy jakieś dziecko wkręci w danej chwili to, że zobaczyłem jakiś eksperyment fizyczny i strasznie się zajarałem tym, dlaczego jak się doda do siebie dwa składniki, to one nagle eksplodują albo powstaje jakaś bardzo <clears throat> spektakularna reakcja, to jakby wchodzę w to głębiej i dziecko wchodzi w to coraz głębiej, coraz głębiej, eksploruje ten temat, poświęca mu się bez reszty, spędza czasami całe dni na tym, żeby sobie z tym tematem dłubać, po czym to wygasa i dziecko wkręca się w coś innego. I to jest jakby dla mnie to jest kwintesencja szkoły demokratycznej, to, że dziecko samo decyduje o tym, co je kręci, co mu się podoba i może się temu bez reszty oddać. To był jeden z tematów też, który się pojawił na EUDEC-u, czyli takiego entuzjazmu, żywego entuzjazmu, który powoduje, że to, co robimy, pochłania nas bez reszty, zatracamy się w tej aktywności czy w tej czynności, tracimy często poczucie czasu. I szkoła demokratyczna jest miejscem, które to pozwala robić, pozwala w ten sposób się rozwijać. Natomiast wyjątkiem od tego rodzaju interakcji ze światem, czy poznawania świata są języki obce, o ile funkcjonują w takiej przestrzeni, która jest jednojęzyczna, tak? Jeżeli zabierzemy dziecko oczywiście i jakby zanurzymy je w przestrzeni, która posługuje się językiem obcym, to ono bardzo szybko zacznie ten język podchwytywać, zacznie go opanowywać i zacznie się nim posługiwać do komunikacji. Natomiast w większości szkół mimo wszystko taka sytuacja nie ma miejsca. Mieliśmy tam kilka pomysłów o tym, jak stworzyć taką sytuację w środowisku szkoły demokratycznej. I tutaj był na przykład pomysł native speakera, który mógłby być takim elementem tej naturalnej potrzeby komunikacji. Natomiast to problem jest z native'em taki, że on jest albo bardzo drogi, albo jest rozwiązaniem tymczasowym. Tutaj był pomysł wolontariuszy, którzy przyjeżdżają z innych krajów i posługują się językiem angielskim do komunikacji.
No i kłopot z wolontariuszem jest taki, że on przyjeżdża na jakiś czas. Świetnie, jeżeli udaje się, żeby to był rok, wtedy ten wolontariusz ma czas na to, żeby zbudować relacje z dziećmi. I to jest jakieś tam rozwiązanie, jeżeli oczywiście jesteście w stanie takiego wolontariusza w swojej szkole ugościć, jesteście w stanie, nie wiem, zapewnić mu choćby pokrycie kosztów mieszkania, jedzenia, lub on przyjeżdża w ramach jakiegoś projektu, gdzie to żarcie i picie i łóżko jest zapewnione. No i teraz do jakiej konkluzji dochodzę? Czy doszliśmy, mam nadzieję, podczas tego naszego panelu, że być może, to jest moja śmiała teza, o której wspomniałem, być może szkoła demokratyczna jest po prostu miejscem, w którym nauka języków obcych nie musi się wcale odbywać. Że być może to jest mój pomysł, to jest moja idea, którą chciałbym poddać waszej weryfikacji tego, co wy o tym myślicie, że być może szkoła demokratyczna nie jest panaceum na wszystkie bolączki świata i są takie rzeczy, które w szkole demokratycznej, trzymając się jej zasad, jest trudno osiągnąć. I po prostu warto się z tym pogodzić, że nauka języka obcego, która wymaga przymusu, systematyczności, takiego czasami wbrew sobie poświęcenia czasu na pracę z tym językiem, jest w szkole demokratycznej takim zjawiskiem, no ja bym powiedział, obcym. Czy żeby osiągnąć tę systematyczność, to musielibyśmy, będę płacił teraz za autostradę, także wybaczcie chwilę przerwy, to musielibyśmy poświęcić, dzień dobry, to musielibyśmy poświęcić po prostu ideały, które przyświecają szkołom demokratycznym jako takim. No i to jest rzecz, którą ja uważam, że warto rozważyć, jeśli miałoby się okazać na przykład, że mała szkoła, która jest bardzo zżytą społecznością, która świetnie funkcjonuje, natomiast ciąży jej jak kamień u szyi, zarówno finansowo, no bo nie oszukujmy się, zajęcia językowe czy organizacja zajęć językowych jest po prostu bardzo kosztowna. Po drugie, wisi jako kamień u szyi ten problem tego, że chcemy, żeby dostęp do wszystkich zajęć był dobrowolny, nieobowiązkowy, żeby dzieciaki same decydowały o tym, co robią danego dnia, a jednocześnie, jak to zgniłe jajo, mamy zajęcia językowe, na które przychodzi zewnętrzny lektor, czy które organizujemy jako dodatkowy element w tym, co się dzieje w szkole. I de facto zaprzeczamy całej idei tego, co chcielibyśmy, żeby w szkole się działo, no to może warto po prostu zrezygnować w szkole demokratycznej z tych zajęć językowych. Niech, jeżeli rodzice uznają, że dziecko potrzebuje takich dodatkowych zajęć, to można je po prostu zorganizować w jakimś innym miejscu. Szkół językowych jest wciąż bardzo wiele, dostęp do nich pełen. W zasadzie w każdym mieście taka szkoła lub kilka takich szkół funkcjonuje. Są rozwiązania cyfrowe, jeżeli mieszkacie w bardzo małej miejscowości, gdzie szkoły językowej nie ma. Są kursy online'owe, naprawdę one świetnie, świetnie się sprawdzają nawet w przypadku dzieciaków. I taki był ten śmiały pomysł. Czy zajęcia językowe są koniecznością w każdej szkole? Moim zdaniem nie. I chciałbym, żebyście po prostu przemyśleli tą kwestię jako rodzice dzieci w szkołach demokratycznych, jako lektorzy, mentorzy, czy też wreszcie osoby prowadzące szkoły demokratyczne.
In 1 kilometer, keep left at the fork.
Zastanówcie się nad tym, czy dla dobra waszej społeczności nie byłoby lepiej, gdyby te języki obce po prostu wynieść poza mury czy poza przestrzeń szkoły demokratycznej. No i to taka refleksja, którą chciałem zostawić, z którą chciałem was zostawić.
Keep left at the fork.
Kurczę, coś mi tutaj pika. Kończę, słuchajcie. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, z którymi miałem okazję pogadać na EUDEC-u i nie mogę się już doczekać przyszłorocznej imprezy. Bardzo ciepło wszystkich pozdrawiam. Pa!